Staraliśmy się wspierać poprzez środki unijne modernizację obiektów edukacyjnych dla wszystkich kategorii kształcenia, od szkół podstawowych poprzez szkolnictwo średnie, a również do szkolnictwa wyższego. Dzięki temu kilkanaście inwestycji uzyskało wsparcie i mogło być tak naprawdę zrealizowanych. Pragnę podkreślić, że obiekty pokazywane w programie są takim dobrym przykładem. Zespół szkół w Przysusze z piękną halą sportową jest dobrym przykładem projektu z jednej strony i dobrej aktywności samorządu powiatu przysuskiego.
Hala sportowa przy Zespole Szkół nr 2 imienia Ludwika Skowyry w Przysusze powstała na wniosek Starostwa Powiatowego w Przysusze jako organu prowadzącego szkoły, a wybudowana została na potrzeby uczniów Zespołu Szkół nr 2 i Zespołu Szkół nr 1, które funkcjonują w niedalekiej odległości od siebie. Hala funkcjonuje przy szkole już ponad 2 lata, oddana została do użytku we wrześniu 2006 roku. Z obiektu tego korzysta młodzież obydwu szkół w czasie zajęć wychowania fizycznego, to jest ponad 1500 młodzieży tygodniowo, a oprócz tego odbywają się zajęcia pozalekcyjne, sportowe, SKS-y w grach zespołowych, siłownia, aerobik i korzysta także młodzież z miejscowego gimnazjum, sąsiedzącą szkołą, a także młodzież z ośrodków szkolno-wychowawczych funkcjonujących na terenie powiatu przysuskiego. Z hali korzystają także dorośli mieszkańcy Przysuchy w formach takich, jakie sobie wybiorą, czyli gry zespołowe, piłka siatkowa, piłka nożna, piłka halowa, aerobik czy siłownia. Hala jest wyposażona, wybudowana i wyposażona ze środków unijnych, a także ze środków budżetu państwa, wspomagana także przez Państwowy Fundusz Osób Niepełnosprawnych, ponieważ jest dostosowana i hala, i szkoła do korzystania przez osoby niepełnosprawne poprzez windę oraz podjazdy, które wokół hali, wokół szkoły są wybudowane.
Oprócz wykorzystania obiektu do zajęć obowiązkowych, wychowania fizycznego i pozalekcyjnych, obiekt jest wykorzystywany także do różnego rodzaju zawodów organizowanych na forum powiatu, a także na forum ogólnopolskim. Po otwarciu hali młodzież korzysta z zajęć wychowania fizycznego zdecydowanie radośniej, lepiej, chętniej. Przekłada się to nawet na sposób ubrania się na zajęcia wychowania fizycznego. Młodzież przychodzi na zajęcia przygotowana, chętnie uczestniczy w nich, a przede wszystkim realizuje się także na zajęciach dodatkowych. Szkoła uczestniczy, nie tylko nasza szkoła, ale zespół szkół numer 1 także uczestniczy w zawodach na forum powiatu, na forum województwa, osiągając mniejsze lub większe sukcesy.
W ramach działania 7.2 w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego będą wspierane działania realizowane przez jednostki samorządu terytorialnego, ich związki i stowarzyszenia, osoby prawne i fizyczne, które prowadzą szkoły, przedszkola. Będziemy wspierać wszelkiego rodzaju szkoły podstawowe, gimnazjalne, ponadgimnazjalne, szkoły wyższe, zarówno prywatne, jak i publiczne. Będziemy również przyjmować wnioski składane przez organizacje pozarządowe, jednostki badawczo-rozwojowe prowadzące działalność edukacyjną, kościoły i związki wyznaniowe, które również mają w swoim statucie wspieranie edukacyjnych działań.
W ośrodku rehabilitacji kompleksowej odbywają się zajęcia dla studentów z tych dwóch wydziałów rehabilitacji i wychowania fizycznego. Studenci mają tutaj część teoretyczną, jak również praktyczną. Częścią praktyczną są Właściwie wzorce pacjentów, którzy zgłaszają się do ośrodka. Zabiegi, które wykonujemy w ośrodku, są to zabiegi, może zacznę od elektroterapii. W tej elektroterapii są to zabiegi różnych prądów, prądów od prostych, galwanicznych przez prądy średniej częstotliwości, również zabiegi w polu magnetycznym niskiej częstotliwości, w polu elektromagnetycznym wysokiej częstotliwości, tak one się nazywają, zabiegi przy użyciu lasera, zabiegi ultradźwięków, zabiegi również z zakresu krioterapii, zarówno miejscowej, jak i znajduje się u nas również komora kriogeniczna i w dolnej części, w dolnej kondygnacji jest cały zakres hydroterapii. Są to wanny z masażem wirowym, z masażem podwodnym, małe, drobniejsze wanny z masażami wirowymi kończyn dolnych, kończyn górnych, no i natryski, znaczy bicze szkockie.
W działaniu 7.2 dofinansowanie mogą otrzymać projekty, których celem jest budowa, rozbudowa bądź modernizacja obiektów dydaktycznych, czyli przedszkoli, szkół podstawowych, gimnazjów czy szkół ponadgimnazjalnych. Dofinansowanie tutaj mogą otrzymać także te projekty, które służą wyrównywaniu szans edukacyjnych, czyli na przykład budowa ośrodków szkolno-wychowawczych, także całej infrastruktury przyszkolnej, infrastruktury edukacyjnej w postaci laboratoriów, świetlic. W tym działaniu będzie można także otrzymać dofinansowanie na budowę biblioteki czy hali sportowej. Będzie można także modernizować istniejące już gabinety lekarskie. Trzeba tylko pamiętać, że o ile będziemy mogli zakupić sprzęt komputerowy bądź oprogramowanie, o tyle nie będzie można nam już w przypadku budowy biblioteki zakupić książek, bo te będą wydatkiem niekwalifikowalnym. Trzeba także pamiętać, że z tego działania wyłączone są projekty, które zawierają kształcenie na odległość i tylko w niektórych wypadkach będzie można dokonać termomodernizacji już istniejących budynków.